Siemano ludzie, to ja dzisiaj na kanale mamy przesyłeczkę z COMC. Zasłoniłem to biletem. Tak się ona prezentuje, ja już ją otworzyłem, jak widzicie. A w środku mamy, już może widzieliście, tu mamy paragon i tutaj spróbujemy to tak otworzyć, żebyście nie widzieli. Tak. Pierwszą kartą, jak widzicie, jest to Select i jest to karta z autografem i koszulką Enzo Pereza. Bardzo fajna karta, mi się osobiście bardzo podoba. Jest to limit, mój limit to 77 do 99, a więc bardzo fajnie, kupiłem ją na COMC, zapraszam, to jest sklep w Ameryce. Tam się głównie kupuje karty NBA, ale są i też takie. Kupiłem sobie jeszcze kartę Camo Łukasz Piszczek. To jest karta limitowana do 200. Poczekajcie, może zrobię tak, żebyście nie widzieli, co tu jest. Karta Camo jest tu do 249, a więc fajnie. A kartą, którą bardzo o nią walczyłem, jest karta Wojciecha Szczęsnego z Donrussa. Panini Donruss Soccer 2015. Wojciech Szczęsny autograf z tej kolekcji. Z tego co wiem, to jest jedyny autograf z tych Polaków z tej kolekcji. Bardzo fajny autograf. Idzie on na tyły, a więc przesyłka myślę, że bardzo fajna. Szczególnie te dwie karciochy to są mega karty, tak, wiem, mega, mega. Dobra, na tym filmiku to wszystko. Zapraszam do oglądania następnych. Pa, cześć.